A my tutaj patrzymy na zawodników, kto pierwszy puści sprzęgło, kto pierwszy wyjdzie ze startu. Także 5 sekund.
Szanowni Państwo, 5 sekund, klasa MX Masters, MxPolandTV, na żywo! Szanowni Państwo, jedziemy!
No i poszli, patrzę, Karol Kędzierski tutaj się przydzierał, czy to on wychodzi?
Wydaje mi się, że to Karol Kędzierski.
To chyba jednak Łukasz. Czekamy, czy 21, czy 26?
Wydaje mi się, że mamy kocioł.
26, czyli Karol Kędzierski na pierwszym miejscu, tuż za nim Maciej Zdunek, 131 i już nie traci czasu, bierze się za atak na pozycję lidera. Także Karol Kędzierski, Maciej Zdunek, walka o pierwsze miejsce już od pierwszego zakrętu. Teraz piękne skoki, no piękne są te widoki tutaj z drona. Ciekaw jestem, jak szybko przejdzie do ataku Maciej Zdunek, czy Karol Kędzierski zdoła utrzymać tempo, znajdzie sobie fajną linię przejazdu, żeby nie dać szans Maćkowi Zdunkowi.
Zaraz na pewno zobaczymy naszych liderów i będziemy mogli z nimi przejechać te kilka fragmentów toru, no bo oczywiście tam na pewno będzie się działo. Maciek podobne czasy jak Łukasz, no oczywiście troszeczkę szybciej w kwalifikacjach, ale nadal wydaje się, że wyścig to zupełnie coś innego i ta walka będzie trwała. Tutaj mamy dalszą część stawki, tam był kocioł zaraz po starcie, nie widzieliście tego Państwo, ale przewróciło się kilku zawodników.
Teraz na najszybszej prostej mamy, tak jest, Karola Kędzierskiego, Maciej Zdunek tuż za nim. Póki co będzie przyjmował tą szprycę z koła na twarz, na gogle, więc mam nadzieję, że zaopatrzył się w dobry komplet zrywek albo naprawdę w roll-offa, którego będzie mógł przewijać film i czyścić sobie wizję, żeby cały czas widzieć, gdzie jest Karol, którędy jedzie i znaleźć na niego sposób.
Tak jest w tej drugiej części toru nasi liderzy. Tutaj oczywiście wielu, wielu zawodników, no, szanowni Państwo, 40 osób na maszynie startowej, więc jest co komentować, jest co oglądać, no a tymczasem to właśnie nasi liderzy. No ja nie mogę się doczekać tej bezpośredniej walki, bo wiem, że tam dzieje się zawsze bardzo, bardzo dużo.
I mamy na mecie Karola Kędzierskiego jako pierwszego, tuż za nim Maciej Zdunek. No tam jest dosłownie sekunda różnicy, minęli tą piekielnie szybką, prostą startową. No i Karol będzie teraz próbował uspokoić oddech, złapać tempo, no i przede wszystkim blokować wewnętrzne ślady Maćkowi Zdunkowi, żeby ten nie zaatakował go. No i teraz widzimy, Maciek bardzo blisko, już naciska wręcz na Karola, próbuje wymusić jakiś błąd, wywiera na nim presję, no i coraz bliżej, wręcz koło w koło, Karol Kędzierski, Maciej Zdunek.
No, szykuje się atak już tutaj, Maciej Zdunek szykuje się na wewnętrzną, dobrze odkręcony gaz, zobaczmy, czy, ależ piękne te whipy, ale wydaje się, że już Maciek Zdunek będzie zamykał po wewnętrznej Karol Kędzierski.
No i zablokował wewnętrzną kolejnie Karol Kędzierski, wypchnął Maćka Zdunka na zewnątrz, dzięki temu utrzymuje pierwsze miejsce, ale to tylko podkręca jazdę Maćka Zdunka.
Ależ piękna walka!
Teraz pięknie poradził sobie na tym step-upie i do wewnętrznej, ale tutaj troszeczkę szybciej Karol po zewnętrznej utrzymuje wysoką prędkość i to on wpada najszybciej na tą sekcję dużych skoków.
No i teraz po wewnętrznej Maciek Zdunek, zobaczmy, no szukał sobie kolejny, żeby się oprzeć, nie było tej kolejny, nie są jeszcze takie wyrobione. Wydaje się, że dopiero właśnie zawodnicy Mastersów tworzą takie idealne ślady, z których będzie można korzystać.
Spojrzał za siebie Maciej Zdunek, żeby skontrolować, czy nie ma przypadkiem tuż za nim Łukasza Kędzierskiego, żeby mógł się spokojnie skupić na atakach na Karola, bez obaw, że tu jego starszy brat zaatakuje gdzieś znienacka.
No dokładnie tak, w tej chwili no już Karol prowadzi cały czas, pewnie widzi doskonale, jakby wybiera te ślady, mimo tego, że nie widzi Maćka Zdunka za sobą, to wie, gdzie on jest, wybiera tak te ślady, żeby blokować. No to jest te doświadczenie, to są te umiejętności nabywane latami.
No i teraz mamy dalej na mecie akurat przefrunął nam tutaj Łukasz Kędzierski. Nie, przepraszam, to był Karol Kędzierski oczywiście.
Karol oczywiście, Karol, tak.
Myślałem, że jesteśmy trochę w innym miejscu na torze. Przepraszam, ale te emocje naprawdę aż tutaj powodują, że w komentatorce cały chodzimy, nie możemy usiedzieć w miejscach. I cały czas Karol Kędzierski na prowadzeniu. Maciej Zdunek, no dosłownie wykręca manetkę w tej swojej Hondzie CRF 450. Wrócił z Gazgaza na Hondę. Zapytany dlaczego? No bo chciałem jechać takim samym motocyklem jak jedzie mój syn, a teraz po zewnętrznej!
Ależ teraz poszedł po zewnętrznej, szanowni państwo, Maciek Zdunek!
Wykorzystał całą moc 450, no i jest przed Karolem Kędzierskim. Zobaczymy, jak odpowie na to Karol. Maciek był troszeczkę szybszy na kwalifikacjach, ale wyścig to jest wyścig. Zobaczymy, jakie ślady teraz będzie wybierał Maciej Zdunek. No musi jak najszybciej podkręcić tempo, uciec Karolowi, zbudować sobie małą przewagę. No i póki co wygląda na to, że mu się chyba to troszeczkę udaje. Karol na pewno nie będzie chciał mu pozwolić uciec, będzie chciał mu utrzymać w zasięgu wzroku, a teraz duble. No i to będzie...
Duble, no właśnie, tu się zaczną schody, oczywiście ciężko trzymać tempo na dublach, ciężko też wybierać inne ślady, już widzimy, że skorzystał na tym dublu Maciek Zdunek. Karol musiał troszeczkę wybrać inną linię, żeby nie rozjechać dublowanego zawodnika, no ale mam nadzieję, że ta walka będzie trwała, bo ten manewr wyprzedzania Maćka Zdunka, no creme de la creme, po prostu wybór zewnętrzny, odkręcona maneta i po prostu pełen gaz. Rzadko widzimy takie manewry wyprzedzania, także tym bardziej robi to ogromne wrażenie, no ale tak jak mówiliśmy, tych najlepszych manewrów wyprzedzania, tych najszybszych zawodników spodziewaliśmy się właśnie tutaj.
Jakby przypomniał sobie Bartoszyce Maciej Zdunek i mówi: Karol, Payback!
<laughs> Tak jest, no fantastyczny ten wyścig klasy MX Masters. Zobaczmy, co się dzieje może trochę bardziej z tyłu, no bo oczywiście tutaj my emocjonujemy się liderami, ale ja przeczytam Państwu szybciutko, co pokazuje Motoresults. Łukasz Kędzierski na pozycji trzeciej i tutaj strata 16 sekund. Następnie mamy Marcina Ryczka i tam już strata również jest troszeczkę większa. Czekamy, przeskoczy startu mety, tak 15 sekund do Łukasza Kędzierskiego i 30 do liderów oczywiście.
30 sekund.
Potem jest Tomasz Drożdż, Adrian Matwij, Przemysław Listowski, Marcin Kawczyński, Dominik Winckiewicz i Janusz Śpiewok. To jest właśnie pierwsza dziesiątka.
Warto wspomnieć, że Janusz Śpiewok, który jedzie na 10. miejscu w wyścigu, jest pierwszy w klasie MX Masters 50+, czyli specjalnej kategorii dla zawodników powyżej 50 roku życia. A teraz mamy tutaj zaciętą walkę. Marcin Kawczyński wykorzystuje moc swojej trzysetki w dwusuwie i wskakuje nam teraz na szóste, na piąte miejsce. To chyba był Tomasz Druż, mi się wydaje, że którego wyprzedził. No tutaj deszcz nie ułatwia odczytywania numerów, odnajdywania się w tej sytuacji na torze, tym bardziej kiedy mamy 40 zawodników walczących zaciekle o każde miejsce, o każdy punkt.
7,5 minuty do końca regulaminowego czasu, potem jeszcze oczywiście dwa okrążenia, no ale nadal do tych walk, które możemy sobie wybierać, jest sporo. Widzimy, że zawodnicy z czołówki troszeczkę nam się rozjechali. Oczywiście dalej Karol Kędzierski blisko Maćka Zdunka, no zobaczmy teraz, no zaraz za nim właściwie
Tuż za nim, dosłownie 1/10 sekundy, także ma teraz Karol Kędzierski wrócił na prowadzenie, to on jest na pierwszym miejscu, Maciej Zdunek drugie miejsce, także Karol wykorzystał tutaj dubli, znalazł miejsce i to on prowadzi. Jedziemy właśnie z naszymi liderami, czerwona koszulka, Karol Kędzierski, tutaj problemy dublowanego zawodnika, ale to nas nie interesuje, my chcemy zobaczyć walkę o pierwsze miejsce.
i zostańmy. O właśnie!
No i mamy Karol Kędzierski, czerwony strój, tuż za nim czarna koszulka Fast House Maciej Zdunek. Także jak zwykle piękna stylówka jednego i drugiego zawodnika i teraz po wewnętrznej tam pukał go w koło.
O i właśnie!
Karol, zrób mi trochę miejsca, ale Karol mówi nie teraz. No i teraz pięknie po wewnętrznej będzie próbował blokować Karola i chyba się to uda. Wywozi go na zewnątrz i Maciej Zdunek wraca na prowadzenie.
No nie miał wyjścia tutaj Karol Kędzierski, przeszkodził też oczywiście dublowany zawodnik, no ale to jest część tego sportu, więc dużo lepiej poradził sobie właśnie Maciek Zdunek. Tam znalazł się po prostu perfekcyjnie na tej wewnętrznej, wiedział, że ma przewagę, że jest z przodu i będzie mógł wywieźć Karola, no i tak się właśnie stało.
No i mamy piękną powtórkę Tego manewru.
Zobaczmy, co tu się wydarzyło. A, tutaj dublowany zawodnik. Będziemy oglądać tę wywrotkę.
Tak, jest upadek. No i, ale to tak naprawdę było to wstęp do tego ataku Maćka Zdunka na Karola Kędzierskiego. On zobaczył, że tam jest dużo zawodników, że Karol próbuje ich objechać po zewnętrznej. No i wykorzystał moc swojej 450, a teraz tutaj troszeczkę szarpnęło tym motocyklem, ale Maciek przytomnie odkręcił gaz, wyrównał motocykl i dalej prowadzi nam w wyścigu, ale tuż za nim Karol Kędzierski cały czas widzi numer 131 na plecach, ma go przed oczami dosłownie przez cały ten wyścig, więc zrobi wszystko, aby dopaść Maćka Zdunka.
Kantowało ten motocykl, tak. Zobaczmy na czasy 1.58, 1.59, no jadą równo, no widać, że tylko duble i jakby to, co się dzieje ewentualnie z dublami, ma wpływ na ich tempo. Jadą praktycznie tak samo, no więc my widzimy teraz, że dubel wywozi troszeczkę Maćka Zdunka i wykorzystuje to Karol Kędzierski, ale nie.
Maćka i wykorzystuje to Karol, ale nie, wraca Maciej Zdunek, no nie ujął gazu, tu Karol próbował go wypchnąć, pokazywał kierownicę, ale Maciek mówi: chowaj Karol, rolgaz.
Ależ mamy cały czas batalię o tą pierwszą pozycję, na to liczyliśmy. Piękny whip teraz od Maćka Zdunka, no po to też przychodzimy oglądać motocross. Ja jestem ogromnym fanem wyłamywania motocykla w powietrzu i tym bardziej takie właśnie triki chętnie nam się ogląda, ale przypomnijmy, że to też ma powodować, aby motocykl szybciej lądował, bo oczywiście szybciej jedzie niż leci.
Teraz troszeczkę przeszkodził Rafał Pomorski Karolowi Kędzierskiego, przytrzymał go w jednym zakręcie. No taka strata jednej sekundy pozwoli Maćkowi Zdunkowi na złapanie oddechu i znalezienie tutaj spokojnej linii do właśnie przedzierania się przez tych dubli. No widzimy, że ich jest bardzo dużo, no dosłownie prawdziwy kocioł przed zawodnikami, a to tylko działa na korzyść, bo Maciej Zdunek jako pierwszy zawodnik, przedzierając się przez tą stawkę, musi dawać znać: chłopaki, zjeżdżajcie z drogi, my tutaj walczymy o zwycięstwo, a Karol, nadjeżdżając tuż za nim, ma już przygotowanych do tych manewrów zawodników dublowanych.
No mam wrażenie, że właśnie teraz troszeczkę więcej miejsca mają do kolejnych dubli, bo przeskoczą za moment linię startu mety i pojawią się tutaj blisko nas. Także wydaje się, że troszeczkę w tej chwili więcej miejsca ma Maciek Zdunek, zanim dogoni kolejnych dublowanych zawodników. No ale tak czy inaczej, kapitalna walka tutaj o tę czołową pozycję. No ale tak jak mówiliśmy wielokrotnie, tego spodziewaliśmy się w tej klasie, nie mogliśmy się doczekać tej batalii. No i widzimy, sprawdzamy czasy okrążeń, 1.57, 1.57, 0,3 różnicy. No gdyby nie te duble, to pewnie byśmy mieli cały czas tą walkę Między oboma panami, no ale jadą na tyle szybko, że dosyć no, łatwo dublują kolejnych zawodników.
Z pewnością, ale jeżeli trafi się trzech, czterech naraz zawodników wolniejszych, tak jak właśnie teraz musi się Karol z tym mierzyć, no to mogą oni zatrzymać Maćka Zdunka, pozwolić Karolowi dogonić go i jeszcze spróbować zaatakować na pozycję lidera. Ja tymczasem patrzę, trzecia pozycja, nadal Łukasz Kędzierski, ale ogromna strata, 26 sekund, raczej nie będzie w stanie już nic z tym zrobić Łukasz. Tutaj walka o pierwsze miejsce będzie rozstrzygała się pomiędzy Zdunkiem i Karolem Kędzierskim.
Widzicie, jak Karol Kędzierski ustawia sobie tych dublowanych zawodników, czasami hamując nawet, zbliża się do nich tak, żeby przyblokować, żeby oni wiedzieli, aha, to Karol, w takim razie my puszczamy. Także bardzo widać to doświadczenie i umiejętności tych zawodników, że już nie pierwszy raz borykali się z tymi dublowanymi zawodnikami, no ale my cały czas liczymy, że jeszcze dojdzie do tej bezpośredniej walki między oboma tymi zawodnikami, bo jak tylko zbliżali się do siebie, to od razu szły iskry i nasze tętno również rosło.
No myślę, że tam ta Yamaha, ta Honda, one co chwilę na tym sprzęgle są odcinane, manetka jest dokręcana, żeby zawodnicy dublowali, wiedzieli, że zbliża się ktoś szybki, więc motocykl wchodzi na wysokie obroty, dając znać, że trzeba robić miejsce. Teraz właśnie na naszych ekranach Marcin Kawczyński na dwusuwowej 300, więc naprawdę potężny motocykl, zdecydowanie wymaga ogromnej krzepy do jazdy.
Tak opanować 300 to trzeba mieć również gigantyczne umiejętności. My tymczasem widzimy naszych liderów właśnie przejeżdżających obok naszego stanowiska komentatorskiego i zbliżają się do pierwszego zakrętu. No są bardzo blisko, cały czas. Jest też gęsto, jeżeli chodzi o duble. Cały czas zarówno Maciek, jak i Karol szukają miejsca, żeby wyprzedzić, żeby ominąć tak naprawdę tych dublowanych zawodników i stracić możliwie jak najmniej. No bo tutaj, tak jak rozmawialiśmy z Marcinem Krawczyńskim, że faktycznie nitka taka najlepsza, optymalna jest jedna. Ciężko szukać tutaj innych śladów, więc tym bardziej zwracamy uwagę na to, że w przypadku, kiedy jest aż tylu dublowanych zawodników, ta jazda szybka jest znacznie utrudniona.
Ja patrzę na czasy, minimalnie szybszy o pół sekundy Karol Kędzierski, więc ta strata tylko sekundę, tylko sekundę po takim czasie ścigania do zakończenia wyścigu zostało nam już tylko 30 sekund i dwa okrążenia, także to pokazuje, jak wspaniałe emocje towarzyszą Zmaganiom klasy Masters. Zobaczmy teraz Maciej Zdunek tuż przed Karolem Kędzierskim. Tutaj widzimy, że udaje się troszeczkę odrabiać Karolowi tą stratę do Maćka. Przed nami tak naprawdę już tylko dwa i kawałeczek okrążenia do końca. Także jestem ciekaw, czy Karol znajdzie jakiś sposób, czy uda mu się dopaść Maćka, czy to jednak Maciek będzie kontrolował ten wyścig. Teraz widzimy, że zbliżają nam się do mety.
No bardzo blisko siebie w tej chwili widać, że jak mieli troszeczkę miejsca, trochę mniej tych dubli, zrobiło się, rozrzedziło się powiedzmy przed nimi, rozstąpili się dokładnie zawodnicy, no to zaraz tutaj ta walka nabiera rumieńców.
Rozstąpili się.
Nie mogę się doczekać, no naprawdę trzymam kciuki, żebyśmy obejrzeli jeszcze te dwa okrążenia pełnej batalii. No i w tym momencie Maciej Zdunek przeskakuje linię startu mety, a za nim Karol Kędzierski.
Dwa ostatnie okrążenia. Patrzę na czasy, 1:55. Maciej Zdunek 1:56, Karol Kędzierski, ale dosłownie 1/10 różnicy.
Ale
No i widać to na ekranach. Tuż za Maćkiem Zdunkiem jest Karol Kędzierski. Teraz jeszcze tutaj dubel troszeczkę zwolnił Karola, ale ten szybko się z nim uporał. Kolejni duble z kolei zwolnili Maćka Zdunka, także co chwilę któryś tutaj musi borykać się z tymi zawodnikami. Ja nie wiem, czy oni dopiero dublują pierwszy, drugi, czy może już trzeci raz tych zawodników, ale tempo jest niesamowite, z jakim jadą Maciej Zdunek i Karol Kędzierski. Teraz troszeczkę zbudował sobie przewagi Maciej, ale widzimy tutaj ten motocykl tańczy, to pokazuje, jak wielkie wyboje są na trasie.
odwrócił się teraz Maciek Zdunek, zobaczył, gdzie jest Karol, skontrolował sytuację, no i z pewnością wie, że wybudował sobie około sekundy, ale wie też, że taka przewaga nie wystarczy. Na pewno, żeby spokojnie jechać, trzeba uważać.
Tym bardziej, że właśnie teraz te duble, widzimy to doskonale z tego pięknego ujęcia z drona. Tak jak tutaj operator musi manewrować pomiędzy zawodnikami, tak samo i nasi liderzy muszą tutaj wymijać slalomem wręcz naszych dubli.
Ale widać teraz z góry doskonale, że wybierają bardzo podobne ślady tak naprawdę. Praktycznie można powiedzieć, że takie same. Zobacz, cały czas ten sam. Tutaj Karol wybiera zewnętrzną, a Maciek po wewnętrznej. I widać, że to wydaje, że to jest...
I zobacz, jak teraz blisko.
Dokładnie, że zbliża się cały czas do Maćka Zdunka. Szanowni Państwo, zaczynamy podkręcać tempo, bo chyba te ostatnie okrążenie będzie decydowało nam o tym wyścigu. Przypomnijmy, dwa okrążenia do końca, to już jest ta ostatnie fragmenty, ostatnie dwa zakręty i za moment rozpoczniemy ostatnie okrążenie tego wyścigu. Zostańmy może z tą kamerą właśnie, jeżeli nam się uda, z naszymi liderami. No Karol Kędzierski na pewno w tej chwili widzi jedno okrążenie do końca. Mówi Maciek, szykuj się, bo będę brał się do roboty.
No, Maciek na pewno wie, że Karol jest tuż za nim. Teraz z pewnością dzięki świetnemu przygotowaniu kondycyjnemu jest w stanie znaleźć jeszcze ogromne pokłady siły, no i przede wszystkim motywacji na to, żeby uciekać przed Karolem. Teraz no malutki błąd i wykorzystuje to Karol, który no jest dosłownie pół sekundy za Maćkiem Zdunkiem, a przed nimi kolejni dublowani zawodnicy i to Maciek jako pierwszy musi...
O, teraz przyblokowany Maciek Zdunek.
Ten szybki ślad zablokowany, więc po wewnętrznej Maciej musi tutaj próbować.
I teraz Karol Kędzierski już jest na tylnym kole Maćka Zdunka. Zaraz zobaczymy, czy będzie szansa zaatakować. Szanowni Państwo, są emocje na ostatnim okrążeniu. Piękny whip Karola Kędzierskiego już się zrównali do wewnętrznej.
I po wewnętrznej zamyka, czepiają się kierownicami, ale to Karol Kędzierski wychodzi na prowadzenie.
O, już kontakt! Pięknie Karol Kędzierski.
Proszę Państwa, niesamowita walka, ale Maciek teraz do wewnętrznej. On wie, że zostało tylko pół kółka, będzie cisnął, ale nie wiem, czy mu się uda odpowiedzieć na tą piękną jazdę i piękny atak Karola Kędzierskiego.
Trzeba przyznać, że Karol Kędzierski przygotował ten atak, tam przeszkodził troszeczkę oczywiście dublowany zawodnik, ale kapitalnie poradził sobie tutaj po zewnętrznej. No fantastycznie to zrobił, potem przeskoczył do wewnętrznej. Widać było już na poprzednich okrążeniach, że tutaj nadrabia, że to jest dobre miejsce Karola Kędzierskiego. No i potwierdził to na ostatnim okrążeniu. Szanowni Państwo, została już ta ostatnia sekcja po prawej stronie. Naprawdę niewiele czasu zostało Maćkowi Zdunkowi. Jestem przekonany, że nie pogodził się z tym, że Karol jest przed nim. Jestem przekonany, że zrobi wszystko, tylko czy Karol na to pozwoli, bo to on w tej chwili jest liderem, a zostały mu, szanowni Państwo, dwa zakręty do końca tego wyścigu. Odwraca się, sprawdził i wydaje się, że zwycięży.
Pierwszy wyścig klasy MX Masters, Karol Kędzierski. Widzimy ręka w geście triumfu, także no niepocieszony Maciej Zdunek już z pewnością układa w głowie plan na drugi wyścig, ależ to będzie walka.
Przepiękna walka w klasie MX Masters, no ale przecież tego się spodziewaliśmy. Fantastycznie ścigali, wzruszył ramionami Maciej Zdunek, pokazał, wydaje się, że ma pretensje chyba jednak do dublowanego zawodnika, że tam dużo stracił, bo widzieliśmy, że ten szybki ślad był zajęty przez właśnie jednego z dubli. No i tak kończy nam się ten wyścig. Czekamy oczywiście na resztę zawodników, bo w tych emocjach troszeczkę o nich zapomnieliśmy, no ale musi nam Państwo wybaczyć, bo batalia o pierwsze miejsce zawsze będzie na pierwszym miejscu. Trzeci będzie Łukasz Kędzierski. Najprawdopodobniej jeszcze czekamy na niego na mecie. Właśnie w tym momencie wskoczył na linię startu mety Łukasz Kędzierski na pozycji trzeciej. Czwarty za moment dojedzie Marcin Ryczek. Piąty już na pewno, bo dublowany Wojciech Kuształa, Marcin Kawczyński szósty, siódmy Wojciech Wyrzykowski, ósmy Dominik Winckiewicz, dziewiąty Tomasz Druszcz i Dziesiąty najprawdopodobniej, bo jeszcze czekamy oczywiście na metę Adrian Matwi. Tak jest, w tym momencie Adrian Matwi pojawił się na mecie i to jest pierwsza dziesiątka klasy Masters. Jeszcze tylko wspomnimy o klasie Masters plus 50. Tam Janusz Śpiewok na pozycji pierwszej, drugi w Mastersach plus 50 Arkadiusz Mirecki.
Zobacz, jaka różnica na mecie. Właśnie w klasie MX50 Masters.
Minimalne różnice faktycznie, tam też ta batalia musiała być niesamowita. Ale tak jak mówimy, nie da się, szanowni państwo, pokazać wszystkiego. Trzeci w Mastersach plus 50 będzie Michał Czochralski. Puh.
Ależ emocje, ależ jazda, proszę państwa.
Działo się, działo się w Mastersach, no a przed nami coś zupełnie nowego z naszej oczywiście perspektywy, no bo za moment nie dwa kółka, a cztery pojawią się na torze motocrossowym. Tak, tak, szanowni państwo, za moment kłady, ale to już po wyścigu klasy MX Masters. Czekamy jeszcze na wyniki, żeby je państwu tutaj wyświetlić. O właśnie. Mamy Karol Kędzierski, Maciej Zdunek, Łukasz Kędzierski, to jest pierwsza trójka. A teraz zobaczcie państwo innych również zawodników na kolejnych planszach. No 40 zawodników, także tam się na pewno działo.
Karol Kędzierski, Maciej Zdunek. Panowie, dziękuję bardzo za piękną walkę, na to czekaliśmy. Już się rozgrzewają quadowcy.